Witam serdecznie, przed nami już jest w grze od wczoraj wersja 75, czyli 3 marca została wprowadzona do gry. Oczywiście najpierw dla systemu Android, a iOS musi jeszcze poczekać sobie jakiś tydzień. Tak zawsze było, jest i prawdopodobnie będzie. Jeśli chodzi o samą aktualizację, to nie będę się w nią aż tak bardzo wdrażał, z tego względu, że większość rzeczy, które są w tej aktualizacji, no to już ja Wam wrzuciłem w przeciekach z bety, czyli w kontencie, który gdzieś tam systematycznie wrzucam do mojej playlisty o tej samej nazwie. Więc jeśli chcecie poznać, jacy to są bohaterowie, ci co do nas zmierzają, albo jak będą wyglądały te turnieje smoków i tak dalej, i tak dalej, znaczy ze wsparciem smoka, no to ja te filmy już gdzieś nagrałem. Przecieki z bety do tej playlisty zapraszam do jakby pozyskania większych informacji, a tutaj skupię się na tych takich po prostu głównych konkretach. Od 17 marca do 24 marca będziemy świętowali 8. urodziny gierki wspaniałej Empires and Puzzles. Oczywiście oprócz tego, że będziemy mogli pozyskać dwóch nowych bohaterów, Leoni oraz Rajesh, to jest rodzina dzikich kotów, których oczywiście, tak jak już wcześniej wspomniałem, gdzieś tam gameplay nimi pokazałem, jak będą wyglądały te karty. Oprócz tego będziemy mogli sobie wybrać trzy karty, które chcemy pozyskać. Tam będą i karty w kostiumach, i jakieś kreskówki i tak dalej. I nic oprócz tych pięciu kart jakby wyróżnionych nie będziemy mogli z tych nowości pozyskać. Tak to będą wpadały jakieś same śmietniki z wyłączeniem sezonu pierwszego. Oprócz tego, że będzie właśnie możliwość losów, no to codziennie, codziennie na pewno będą wpadały jakieś ofertki specjalne, urodzinowe. Pamiętam, że chyba na zeszłe urodziny były całkiem to dobre oferty. Chyba że mi się pomyliło z tym, z Cyber Monday. Ale ogólnie myślę, że jest to całkiem tam dobry punkt, żeby wzmocnić swoje konto. Nie zachęcam. Jednak jeśli ktoś tam nie wie, gdzie wydawać diamenty, no to myślę, że na tej bramie można pozyskać całkiem dobre karty. Kolejna sprawa, oczywiście coś, na co wszyscy czekają i tak jak już mówiłem i dalej się już nie będę powtarzał, przychodzi do nas Hero Coach, czyli trenowanie <clears throat> starszych kart niż znaczy kart, które mają przynajmniej 2 lata, będzie można je wytrenować za diamenty i tutaj też warto sobie te diamenty zatrzymać. Jeśli będzie tak samo jak w becie, to zaraz Wam pokażę, jak to wyglądało kosztowo, w zależności od tego, czy maksowaliście kartę z poziomu pierwszego, czy była już zrobiona na którejś belce, a może już była na pierwszym przełamaniu. Co możemy zyskać? Możemy sobie zrobić kartę, która <clears throat> leży u nas dawno, dawien, od bardzo dawien. Nie jesteśmy w stanie jej zrobić, bo po pierwsze jest tam gdzieś za stara, a może jest to po prostu karta, do której nie mamy artefaktów. No i dzięki temu trenerowi możemy jedną kartę, pamiętajcie, tylko jedną kartę na wydarzenie. Kolejne będzie prawdopodobnie gdzieś koło czerwca, zmienić w pełni zrobioną, czyli dostaniemy drugie przełamanie, dostaniemy <clears throat> no, fully extended, czyli podwójne przełamanie i wymaksowanie levelu, czyli będziemy mieli bohatera, jak jest napisane, jeśli legendarnego sobie zrobimy, no to będzie na 90 levelu i będzie wymaksowany ze swojego speca, czyli 8 na 8, czyli będziemy musieli tylko i wyłącznie dać symbole. Myślę, że jest to mega fajna opcja, ja sam z niej skorzystam, będę chciał podnieść Leonidasa z tego względu, że po pierwsze mam tylko 3 strzałki, 0 ksiąg i do tego wylosowałem do niego wszystkie kostiumy po 7 latach, nie no tyle nie gram, w sumie po 5 latach, ile ja gram lat? 4 albo 5 lat już gram w tą grę, chyba 4. Także 4 lata czekałem na jakikolwiek do niego kostium, nie miałem nigdy do niego kostiumu, a chcę mieć tą kartę po prostu w swoich szeregach. Jest na średniej manie, będzie pasowała do mojego setupu. Ok, już Wam pokazuję, jak to wygląda kosztowo, a przynajmniej tak to wyglądało w becie. Czyli mamy, jeśli karta jest całkiem świeżutka, nieruszona, to 1000 diamentów musimy za nią zapłacić. Jeśli już jej coś tam wbiliśmy, czyli mamy pierwszą belkę, ale już na 1.6 zrobioną, to już mamy o 20 diamentów mniej. Jeśli mamy kartę wbitą na pierwsze przełamanie, to mamy 18 diamentów tylko do wydania. Co nam da za 18 diamentów możecie zaoszczędzić 10 alf i jedną dużą kulę, więc myślę, że jest to mega, mega fajna opcja. Myślę, że te Ludwiki, które teraz ludzie sobie mogli pobrać z tej bramy 100 na 100, też będą mogły, jest to dobra, ciekawa opcja do przełamania. Myślę, że opcji jest naprawdę mnóstwo, to wszystko jest sprawa indywidualna. Jeśli oczywiście ktoś będzie chciał jakieś rady, to chętnie pomogę. Wiadomo, że wszystko i tak zależy. Pierwsza rzecz, właśnie, bo okej, odpowiem sobie już teraz. Co warto przełamać sobie na ten 90 level? Po pierwsze musicie patrzeć, czy macie pod tą kartę oddział zrobiony. Po drugie, czy macie do tej karty symbole. Po trzecie, czy macie do tej karty synergię, czy jeśli ją zrobicie, to czy ona w ogóle Wam w czymkolwiek pomoże. Może macie dwie karty na szybkiej manie i brakuje Wam trzeciej karty na szybkiej manie, bo widzicie, że Wam brakuje tylko jednej karty, żeby zrobić fajne combo i zbić przynajmniej te dwie karty u przeciwnika, no to wtedy jak najbardziej warto zrobić tą kartę. Jeśli zrobicie kartę, która ma leżeć albo się przydać tylko na szturmy, no to lepiej w to zainwestować w coś innego. Ale tak jak mówię, to jest wszystko kwestia indywidualna. Ja akurat idę w Leonidasa, bo tak jak mówię, on sobie fajnie może pograć. Mam mnóstwo kart żółtych na średniej manie i myślę, że on sobie będzie elegancko z Satinem oraz z Gwynem grał. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało, ale to ja jestem już zdecydowany na swój typ. Ok, kolejna sprawa to jest nowy rodzaj turnieju. Nie wiem, kiedy ten turniej wejdzie do końca, bo nie mam podanej daty tego turnieju, ale jeśli tydzień trwa wdrażanie jakby dla wszystkich <clears throat> wdrażanie nowej wersji do gry dla każdego systemu, to myślę, że ten turniej odbędzie się gdzieś tak za jakieś 2, może 3 tygodnie i jest to wsparcie powietrzne. Co to oznacza? Że będziemy mieli po prostu smoka, którego sobie zrobiliśmy właśnie w, wiadomo, smoczej iglicy. Ja jak smoki wchodziły, to mówiłem, że one najwcześniej w marcu wejdą do głównej gierki, no i nie pomyliłem się praktycznie w ogóle. Na razie mało inwazyjnie, jeśli nie wprowadzą tych smoków do wojen, to myślę, że jest to dalej znośnie, bo nie oszukujmy się, i tak większość z nas koło tam środy, czwartku odpada bez wykupywania się. Raczej rzadko kto dochodzi do końca. Oczywiście zdarzają się takie osoby, też mi się zdarzają takie turnieje. Na przykład tydzień temu taki miałem turniej, że bez żadnego wykupu miałem, no przeszedłem do samego końca z 3 porażkami. I takich graczy jest na pewno całe mnóstwo, ale jest też całe mnóstwo tych, co i tak odpadają koło wtorku, środy, najpóźniej czwartku. I czy ten smok będzie, czy nie będzie, no to wielkiej różnicy nie robi. A może być tak, że ten turniej smoków będzie łatwy, no bo to, że na przykład my nie mamy smoka, to nie oznacza, że będziemy trafiali na przeciwników z jakimiś wypasionymi smokami, tylko będziemy pewnie trafiali adekwatnie do swoich smoczych przyjacielów, czy tam przyjacieli. I jak to będzie w ogóle działało?
Nasz atakujący smok będzie bił półtora raza mocniej z kloca i będzie leczył tak samo. <clears throat> Nie, nie będzie tak robił. Będzie po prostu bił ze swoich obrażeń tych, jak odpalicie umiejętność smoka, będzie półtora raza bardziej efektywniejszy niż to, co jest w opisie i tak samo jest z leczeniem. Może za to również zwiększać półtora raza spirit bonus, czyli to jak wejdziemy sobie w opis karty smoka, to tam jest tak, jedna zakładka to jest właśnie bonus duszy albo ducha. Mogę zaraz zerknąć w sumie i to też będzie zwiększone, biorąc też pod uwagę połączenie żywiołu i klasy. Ja na filmiku jeden z takich turniejów już grałem z asystą smoka i co jest naprawdę ważne, żebyście o tym wiedzieli. Jeśli najlepiej wziąć sobie, nawet jak macie asystę smoka 1 na 8, to najlepiej, czy tam na 10 chyba jest do zdobycia, to najlepiej sobie wziąć smoka w kolorze waszego tanka, bo smok ładuje swoją moc, delikatnie troszkę mu rośnie na koniec tury, ale głównie ładuje się poprzez otrzymywanie obrażeń karty, które są tego samego żywiołu co smok. Czyli na przykład jak macie czerwonego smoka i czerwonego tanka, gdzieś tam czerwone karty jeszcze na flance, no to ten smok będzie się bardzo, bardzo szybko ładował. A jeśli macie, nie wiem, żółtego smoka i same zielone karty na przykład w defie, to ten smok się praktycznie w ogóle nie będzie ładował. No w becie właśnie wszyscy robili ten sam błąd, że brali smoka najlepiej zrobionego, a nie był on w ogóle dopasowany do swojej drużyny broniącej, czyli to musi ze sobą współgrać, jeśli chcecie, żeby ten smok faktycznie pomagał. I teraz tak, jak ładujemy naszego smoka w ataku, no to po prostu poprzez składanie klocków w kolorze smoka. I to jest analogiczne, jak gramy na przykład trzema czerwonymi kartami, no to wypadałoby tego smoka też wziąć w kolorze czerwonym, żeby uderzyć później, jak już naładujemy swoje karty czerwone, to jeszcze żeby poprawić tym smokiem. I tak to mniej więcej wygląda. Doczekaliśmy się również tytanów 15-gwiazdkowych. Też się pytaliście, kiedy będą i ja Wam zawsze odpowiadam w ten sam sposób. Wszelkie nowości, które beta testerzy testują, wchodzą maksymalnie do 2 miesięcy od testów. Od miesiąca do 2 miesięcy. No i właśnie te tytany były chyba z 3 tygodnie, miesiąc temu testowane, więc prawdopodobnie te tytany wejdą pod koniec marca. Też niestety nie ma tej żadnej daty podanej. No i jak te tytany wyglądają, to też możecie sobie zobaczyć.
Oprócz tego pytacie się, kiedy wchodzą te nowe mieszanki oddziałów pięciogwiazdkowych. No to te oddziały wchodzą niedługo. I tutaj jest opis, jak to będzie wyglądało. Dużo osób się pyta, ten nowy portal będzie wyglądał w ten sposób, że będą wsadzone wszystkie czterogwiazdkowe oddziały, które były do tej pory wypuszczone w grze, czyli prawdopodobnie twórcy już do wieży Styksu nie chcą wrócić i jeśli ktoś marzył sobie o cyklopach, no to to jest już jedyny jakby sposób na pozyskanie tych cyklopów, aczkolwiek no teraz już gra się układa tylko pod legendarne oddziały, więc jakby no nie nastawiałbym się na robienie tych czterogwiazdkowych oddziałów, o ile, jeśli w ogóle wpadną. Jeśli chodzi o losowanie samo oddziałów legendarnych, będzie wyglądało w ten sposób, podobnie jak na tych wszystkich tawernach i właśnie urodzinowych losowaniach, czyli będziemy mogli sobie wybrać 5 oddziałów legendarnych, które ze wszystkich 50, które zostały wypuszczone, oraz 5 tych nowych połączeń klas, które będą wypuszczone, i możemy sobie po prostu wybrać te 50 oddziałów, które, znaczy 5 z tych 55 oddziałów, które nas będą interesowały, i tylko te legendarne oddziały będą mogły wypaść, żadne inne, i to jest troszkę na plus, no bo jakby no wiemy, że jeśli nam cokolwiek wpadnie, no to akurat to, co faktycznie potrzebujemy. Oprócz tego wejdzie nowe smocze zadanie. Te smocze zadania wchodzą dosyć regularnie w nowościach. No i to zadanie, które wejdzie, czyli legendarny Legendary Dragon Quest, on jest akurat bardzo fajnym questem i bardzo polecam wszystkim go zrobić, no bo tam dostajemy gwarantowany token wezwania pięciogwiazdkowego smoka. Ja osobiście takiego smoka nie posiadam, a skoro smoki już się przebijają, aha, bardzo ważna informacja, na tym turnieju smoczym będą tylko czterogwiazdkowi bohaterowie i czterogwiazdkowe smoki, ewentualnie trzygwiazdkowe smoki. No ale skoro już tak coś się pojawia, to myślę, że pięciogwiazdkowe smoki i turniej pięciogwiazdkowy właśnie ze smokami też będzie za jakiś czas wprowadzony do gry, więc ja na przykład nie mając tego smoka pięciogwiazdkowego, to po takim zadaniu w końcu będę mógł go pozyskać. A w smokach nie włożyłem jeszcze ani złotówki i nie zamierzam tego robić, również nie zachęcam, ale jeśli coś za darmo dają, to myślę, że należy brać, bo nie wiadomo, kiedy się przyda.
Rozpocznie się oczywiście też w marcu, tylko nie wiem, czemu nie jest podana, nie ma podanej daty, zadanie Wielkanocy, czyli rodzina wielkanocna. I tutaj będziemy mieli kolejne dwie postacie, Sadi oraz Viscount Clackwood. Oczywiście już te karty też testowałem w przeciekach z bety. Z głównych napraw, błędów oraz takich drobnych spraw, no to są dwie. Są dwie takie, nie, w sumie trzy. Trzy takie rzeczy, o których na pewno trzeba wspomnieć. Pierwszą z tych rzeczy jest, jeśli używacie kart, które rzucają potwory, czyli fiendy, na Tytanie, to na Tytanie będziecie mogli tych potworków nałożyć aż 5 sztuk. To jest trzecia kropka tutaj wymieniona. Do tej pory na przeciwników i na Tytana można było nałożyć tylko 3 sztuki. Dalej na przeciwników będziemy można nakładać tylko 3 sztuki. Nic nie ma tej słowa, żeby można było to zmienić, że jest to zmienione, ale na Tytanach będzie można 5 potworków nałożyć. To jest zawsze tam jakiś ekstra damage. Dwie kolejne takie główne zmiany, no to mamy... Gdzie tutaj mamy? Aha, Cenius. Cenius był bardzo mocną kartą, jeśli chodzi o tryb obłędu, z tego względu, że on, jeśli miał obłęd, to w pierwszym odpaleniu swojego speca bił w swoich, ale już jakby każde kolejne uderzenie, które on ma w opisie, było traktowane, jakby miał 0 obłędu i zawsze atakował przeciwnika. Dlatego Ceniusy sami wystawialiśmy, na przykład Inka u nas w sojuszu ma 2 Ceniusy, wystawialiśmy te 2 Ceniusy i ten def się naprawdę dobrze bronił na tym obłędzie, no bo byliśmy pewni, że on nawet jak pierwszym razem uderzy w siebie, to później będzie bił w przeciwnika i się to faktycznie sprawdzało. Teraz już to naprawili i Cenius będzie bił cały czas tylko w swoich, przez co myślę, że taktyka defensywna na Ceniusy no niekoniecznie się może tym razem sprawdzić, bo on dosyć mocno bije, więc to byłoby samo zaoranie. Co to jeszcze mieliśmy? Mieliśmy tutaj jeszcze jedną sprawę. Aha, nie wiem, czy oglądacie filmy Omenisa, na pewno tak, bo nagrywa dłużej niż ja, ma większą pulę fanów, czy subskrybentów, czy po prostu widzów. I właśnie Omenis kiedyś na wojennym wyrównaniu poszedł na defa, gdzie były chyba dwie ćmy. I wtedy powiedział, że ćmy to nowa meta na ten tryb, bo po wyczyszczeniu, czyli po tych trzech turach, kiedy czyści się pasek, ćmy powinny po nałożeniu pyłku na naszą drużynę atakującą po prostu usypiać nam karty.
Ale on wtedy zauważył właśnie, że i to bardzo dobrze, że to zauważył, że po prostu ten pyłek się nie nakłada. Jeśli mamy ćmy w drużynie broniącej, to ten pyłek się nie nakładał na drużynę atakującą. W drugą stronę to działało, czyli pyłek z drużyny <clears throat> atakującej na broniącą się nakładał i w najazdach też się on nakładał, czyli tylko ta jakby drużyna broniąca nie działała z ćmami. I tak samo oprócz trybu właśnie Equalizer, to na szturmie też te ćmy są w stanie zrobić takiego psikusa, że nasze karty nie załadują się na 6 klocków. Więc to są takie dwa tryby, w których ćmy powinny dominować, ale tego nie robiły z tego względu, że nie działały po prostu w drużynach obronnych. Teraz jest to naprawione i czekam z niecierpliwością na wojnę właśnie Equalizer. Z tego względu, że mam 3 ćmy zrobione i bardzo jestem ciekaw, jak się mój dev będzie wtedy sprawował. To tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Raczej tutaj nic więcej ciekawego nie wypatrzyłem, więc się żegnam. Trzymajcie się, hej.